W imieniu Konfederacji wraz z posłem Grzegorzem Płaczkiem chcemy się odnieść do rzeczy kontrowersyjnej, to chyba mało powiedziane, skandalicznej, a mianowicie ogłoszonej wczoraj, a wcześniej zatajonej przed parlamentem, zatajonej przed Radą Bezpieczeństwa Narodowego, a być może przed innymi konstytucyjnymi organami państwa, umowie porozumienia o współpracy w dziedzinie bezpieczeństwa pomiędzy Rzeczpospolitą Polską a Ukrainą. Umowie bardzo obszernej, liczącej dwadzieścia kilka stron, umowie niekonsultowanej w żaden sposób, przyjętej w trybie sprzecznym z konstytucją i wczoraj ogłoszonej przez premiera Donalda Tuska. Sprawa jest kontrowersyjna z kilku różnych powodów. I chyba to zatajenie jest rzeczą, która powinna od razu na pierwszy rzut oka każdemu narzucać wątpliwości, co tutaj właściwie się dzieje. Premier na konferencji, prezentując to, powiedział, że to są bardzo konkretne zobowiązania. Jeżeli to są bardzo konkretne zobowiązania, jeżeli dotyczą one układów międzynarodowych, traktatów, sił zbrojnych, używania ich, znacznych zobowiązań gospodarczych, to przewidziany do tego, do ratyfikacji takich umów, takich układów jest artykuł 89 Konstytucji i odpowiedni tryb. Przypomnijmy, ratyfikacja przez Rzeczpospolitą Polską umowy międzynarodowej i jej wypowiedzenie wymaga uprzedniej zgody wyrażonej w ustawie, jeżeli umowa dotyczy pokoju, sojuszy, układów politycznych lub układów wojskowych. Dla każdego, kto przejrzy tę umowę ogłoszoną wczoraj przez premiera, jest jasne, że dotyczy ona sojuszy, układów politycznych i układów wojskowych. To był punkt pierwszy artykułu 89. Natomiast punkt czwarty, znacznego obciążenia państwa pod względem finansowym. Tam jest mowa o tym, że przez 10 lat państwo polskie ma finansować funkcjonowanie państwa ukraińskiego, jego sił zbrojnych, uczestniczyć nie tylko w ich szkoleniu i zaopatrywaniu jak dotychczas, ale wręcz w formowaniu ukraińskiego wojska na naszym terytorium. Coś takiego ogłaszane i przyjmowane z pominięciem parlamentu jest całkowicie nieakceptowalne w demokracji. Z moich rozmów i z moich kontaktów wynika, że wywołało to również znaczące poruszenie wśród ludzi pracujących czy zawodowo zajmujących się bezpieczeństwem i obronnością. Podczas ostatnich spotkań, wizytacji, konsultacji Komisji Obrony Narodowej nie było mowy o zobowiązaniach zawartych w tym porozumieniu. Pytanie, w jakim trybie te zobowiązania zostały zawarte? Kto tak naprawdę bierze je na siebie? Kto je ma wykonać? Ta umowa, poza tym, że zawiera znaczące zobowiązania nałożone na państwo polskie i właściwie prawie żadne lub żadne zobowiązania nałożone na państwo ukraińskie, nie precyzuje tego, jakie są właściwie widełki kosztowe, kto, kiedy, w jaki sposób ma to wszystko wykonać i kto za to odpowiada.
To jest na tak wielu poziomach umowa <laughs> zła i nieakceptowalna, że wygląda wręcz jak jakiś draft, jak jakiś brudnopis, który został ogłoszony. Jednocześnie premier swoim autorytetem, jak rozumiemy, ręczy za to coś. W ocenie naszej, w ocenie Konfederacji, w ocenie naszych prawników, to złamanie konstytucji, to przyjęcie umowy przez osobę nieupoważnioną do tego, nie mającą właściwych ustrojowych upoważnień i to materia konstytucyjna kwalifikująca się na Trybunał Stanu. Uważamy, że premier Tusk wyszedł poza swoje kompetencje i za złamanie konstytucji lub właściwie jej próbę, dlatego że uważamy, że ta umowa jest nieważna, ponieważ nie została przegłosowana w Sejmie i nie słyszymy nic o tym, żeby miała być ratyfikowana przez prezydenta. Liczymy na to, że prezydent zdystansuje się od tego trybu, od tych treści. Natomiast uważam, że ta umowa jest niewiążąca, nieważna, a prezydent za próbę wzięcia takich zobowiązań w stylu pisowskim, można by powiedzieć, bo to jest dokładnie to, co robił Mateusz Morawiecki, brał zobowiązania na państwo polskie, ukrywając to przed opinią publiczną, kłamiąc na ten temat, dezinformując i na końcu udając, że nic się nie stało. Tak tutaj mamy podobną postawę ze strony premiera Tuska. Widać, jak bardzo niewiele oni się różnią. Do wyjaśnienia jest, jaki był stopień zaangażowania których ministerstw w negocjowanie tej umowy. W samej treści tej umowy śladów negocjacji, proszę Państwa, nie widać. No bo cóż to za umowa, co do której nie wiadomo, jak ma być wykonana? Cóż to za umowa, gdzie są zobowiązania tylko w jedną stronę? Czy ktoś poważny w Polsce naprawdę twierdzi, że zgodne z zasadą wzajemności jest to, że ukraińskie państwo będzie pomagało zwalczać korupcję w Polsce? To fakt, że na Ukrainie jest duży problem z korupcją i że Ukraińcy wykonali pewien wysiłek, żeby zmniejszyć skalę tego problemu. Ale to nie znaczy, że my potrzebujemy pomocy ukraińskich polityków i ukraińskich urzędników, czy nie daj Boże ukraińskich sądów w walczeniu, czy nie daj Boże ukraińskich służb specjalnych w walczeniu z korupcją w Polsce. To jest zadanie dla nas tutaj, dla Polaków, dla polskiego Sejmu, dla polskiego rządu, dla polskiego wymiaru sprawiedliwości. Nie potrzebujemy do tego żadnych umów międzynarodowych. To, czego oczekujemy od strony ukraińskiej, mówimy to w przeddzień kolejnej smutnej rocznicy ludobójstwa na Polakach i dokonanego na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej, to zdjęcia blokady administracyjnej założonej na ekshumację polskich ofiar. Jeszcze raz podkreślam, potrzebujemy zdjęcia blokady administracyjnej. Oddalam od razu zarzut, że jest wojna, więc nie czas prowadzić ekshumację, Ukraińcy nie mają na to czasu czy sił. Nikt nie oczekuje, że oni to zrobią, ani że zrobią to teraz. Oczekujemy zdjęcia blokady prawnej, administracyjnej założonej na IPN, na zespoły poszukiwawcze, na wszystkich, którzy chcieliby przenieść ciała ofiar z dołów śmierci Na prawidłowo zorganizowane zgodnie z prawem i zwyczajami europejskimi cmentarze, gdzie ofiary oznaczone są jako ofiary, gdzie jest krzyż, gdzie jest cześć dla ofiar ludobójstwa, dla ofiar zbrodni. Tego w tej chwili nie ma. To jest konsekwentnie blokowane. Z naszej wiedzy wynika, że na poziomie rządowym, że na poziomie władz państwa ukraińskiego. Jeżeli mamy zawierać jakiekolwiek umowy, to ta rzecz powinna zostać natychmiast odblokowana, a później dopiero możemy rozmawiać o tym, co dalej, a nie w tej kolejności. W tej umowie jest wiele rzeczy, proszę Państwa, kontrowersyjnych. Zwracam uwagę na sformowanie tak zwanego Legionu Ukraińskiego. Wygląda to jak nic innego, jak próbę uzupełnienia brakujących sił ukraińskich w państwie ukraińskich mobilizacją dokonywaną w Polsce. Polska nie jest stroną tej wojny i nie powinna do wojny dołączać. W związku z czym obecny zakres zaangażowania sił zbrojnych i obiektów treningowych należących do państwa polskiego jest co najwyżej wystarczający. Nie potrzeba więcej. Szkolenie żołnierzy ukraińskich, zaopatrywanie, przekazywanie uzbrojenia. Co jeszcze chcemy zrobić jako Polacy? Organizowanie tutaj sił zbrojnych obcego państwa to jest o krok za daleko. Szkolenie, przekazywanie doświadczenia w uzgodnieniu z innymi członkami NATO to jest rzecz normalna. Natomiast organizowanie tutaj mobilizacji, szkolenia, wyposażania na polski koszt sił zbrojnych obcego państwa, kiedy polscy żołnierze zostali ograbieni w dużej mierze ze swojego sprzętu, wyposażenia, kiedy środki, które miały iść na modernizację polskich sił zbrojnych, powędrowały na różne cele związane z działaniami innego państwa, to jest sytuacja nieakceptowalna. Na początku zaangażowania polskiego na rzecz Ukrainy mówiono, że dostaniemy substytucję sprzętu od sojuszników. To nie nastąpiło. Do dziś to nie nastąpiło. Musimy za wszystko zapłacić sami, ponownie, drugi raz. A teraz okazuje się, że będziemy wyposażać armię sąsiedniego państwa. No to jest, proszę państwa, niebywałe. Ponadto, na co zwracają uwagę oficerowie komentujący treść tej umowy? Na czym właściwie ma polegać ten legion? To znaczy, komu ma podlegać? Jak to ma się do polskiego prawa? Jak to się ma... Jakie mają być siły operacyjne tego legionu? Jaki ma być jego rozmiar? Nic tutaj właściwie nie wiadomo. I to jest zacieranie, jeszcze raz to podkreślę, to jest zacieranie granicy pomiędzy dwoma państwami. To się wpisuje w tą narrację, którą w poprzedniej jeszcze kadencji Sejmu prezydent Duda zaserwował przy pewnego dnia podczas Święta Narodowego, iż nie będzie żadnych granic między Polską a Ukrainą. My chcemy, żeby te granice istniały. I granice państw, i granice pomiędzy finansowaniem dwóch państw i dwóch narodów, żeby było rozgraniczone, gdzie jest finansowanie naszych sił zbrojnych, a gdzie są siły zbrojne, żebyśmy wiedzieli, gdzie jest dyplomacja, gdzie jest pomoc humanitarna czy pomoc wojskowa, a gdzie jest finansowanie naszej własnej obronności. Ta umowa idzie w kierunku zacierania tych dwóch rzeczy. Ta umowa wydaje się iść w kierunku rozmywania też granicy pomiędzy tym, Kto prowadzi tę wojnę, a kto jest z boku. I cała ta narracja o tym, że my mamy uczestniczyć w jakiejś akcji zestrzeliwania rakiet rosyjskich nad terytorium obcego państwa, no to jest głęboko nieodpowiedzialne. Nawet jeżeli ktoś prowadzi takie rozważania, dyskutowanie o tym w mediach, na forach międzynarodowych jest głęboko nieodpowiedzialne. Zwracam też uwagę, że tu się pojawiają zobowiązania do wspierania członkostwa Ukrainy w NATO i w Unii Europejskiej jako strategiczny interes Polski. Otóż są to rzeczy, które w Polsce, w parlamencie nie zostały nigdy przedyskutowane. My nie mieliśmy żadnej debaty, gdzie moglibyśmy przedstawić nasze argumenty w tych kwestiach. Nikt w NATO poważnie nie traktuje wciągania państwa w stanie wojny do sojuszu. Nikt w Unii Europejskiej, jak się wydaje, nie traktuje poważnie tego, by do Unii Europejskiej przyjąć państwo, które nie chce wdrażać unijnych standardów, a Ukraina wyraźnie nie chce i korzysta w tej chwili ze swoich przewag konkurencyjnych na dostępie do rynku unijnego, nie spełniając unijnych standardów w najróżniejszych kwestiach. Mamy dalej wartość pomocy z Polski dla Ukrainy wycenioną na ponad 4 miliardy euro i zobowiązanie do dalszego mocnego wsparcia przez 10 lat. No ale z których to ma być pieniędzy? Jak to się ma do trwającego de facto w Polsce od kilku lat kryzysu budżetowego, gdzie ciągle okazuje się, że na coś brakuje pieniędzy? Ma być kontynuowanie działań mających na celu możliwość przechwytywania przez Polskę pocisków i statków bezzałogowych nad terytorium Ukrainy. Przecież takie działania można prowadzić bez żadnej umowy. Po co to wpisywać? Jaki to jest sens dla państwa polskiego? Mamy dalej rozważenie dostaw kolejnych samolotów z Polski, MiGów 29. A kto nam da samoloty w zamian? Czym my się będziemy bronić, jeżeli Ukraina tę wojnę przegra? Mamy szkolenie wojskowe dla Legionu Ukraińskiego i szeroką współpracę przemysłu zbrojeniowego. Jaki jest nasz interes, żebyśmy wpuszczali do naszego przemysłu zbrojeniowego ukraiński przemysł zbrojeniowy? Jak na razie do rolnictwa wpuściliśmy ukraińską oligarchiczną branżę rolną, do sektora transportowego ukraiński transport i nie wychodzimy na tym dobrze, wychodzimy na tym źle. A w tej chwili na tory mają wjechać ukraińskie koleje transportowe, podczas gdy rząd stawia stan podobny do upadłości PKP Cargo. To jest dywersja przeciwko polskim interesom gospodarczym. I my o tym wszystkim będziemy mówić otwartym tekstem. Za to, co ogłosił premier Donald Tusk, należy mu się Trybunał Stanu. Oddaję głos Grzegorz Płaczek.